Step into the game. Let's play. Ground game.
Erianny Castaneda przed K S W dziewięćdziesiąt siedem, witamy serdecznie.
Seja bem-vinda na Polônia.
Obrigada.
Dziękuję.
No, przed dziewięćdziesiąt siedem mało brakowało, bo byłoby przed dziewięćdziesiąt sześć, bo już na wywiadzie z Izaijem była, natomiast zawalczyć się nie udało i do tego chciałbym przejść.
Mhm.
No, kiedy dowiedziała się w ogóle o walce z Karoliną Owczarz, znaczy kiedy dowiedziała się, w sobotę się dowiedziała tylko, o której to było godzinie i czy była w ogóle chwila zawahania?
Então, é, primeiro a gente vai conversar um pouquinho sobre o evento do mês passado, né?
Uhum.
Quando exatamente você ficou sabendo que teve essa poss- possibilidade de você enfrentar a Karolina Owczarz? Quando exatamente? Você lembra o momento exato?
Oxe, eu não lembro não, mas eu acho que foi o mesmo dia da encarada, não, da luta.
Mais alto, mais...
Foi, foi no mesmo dia da luta mesmo, que me propuseram para eu lutar com a menina.
Ah, não me... Ah. Mas não, você não lembra a hora exata?
Não, não lembro.
E, no, dokładnej tutaj godziny tutaj nie przytoczę, ale faktycznie było to już w, w dzień gali, kiedy dostałem tę, tę ofertę. No ale skończyło się, jak się skończyło.
To znaczy, nie, faktycznie nie było chwili zawahania, no bo wiemy chyba, że było sześćdziesiąt kilo na wadze, no więc wiadomo, no, że nie było, nie można było zbijać, bo też nie było na to czasu.
Mhm. Mhm.
E, natomiast czy zastanawiali się długo nad taką propozycją, czy no chcieli, no bo wiemy, że to Karolina odrzuciła finalnie każdą z rywalek.
Mhm. Então, a gente sabe que foi ela, que a a Carolina, que não aceitou você como adversária, mas teve um momento de excitação na sua parte, de, de pensar eh, se, se você ia eh, aceitar essa luta ou, ou não teve.
Como excitação.
Excitação, tipo, tipo pensar, tipo, tirar um pouquinho de, de tempo para pensar se, nossa, eu vou aceitar essa luta ou não. Teve um momento assim?
É, teve um momento que eu pensei, será que eu pego? Mas aí a gente conversou com o nosso empresário, Israel e o nosso empresário, e a gente decidiu ir mesmo a lutar, é, porque eu estava preparada, né?
Uhum.
Eu estava já pronta para uma luta, só que ia ser antes.
Uhum, uhum. E, no, był moment zawahania faktycznie był, no ale później, ponieważ no już nasz menedżer, no ten sam co Isaja, był na miejscu, więc od razu to przegadaliśmy e, ten temat. No ja właściwie byłam gotowa do tego, żeby, żeby od razu e, tę walkę, e, walkę przyjąć, no ale ostatecznie do niej do, nie doszło, no ale no, z mojej strony wszystko było gotowe do tego, żeby, żeby wejść do klatki.
No, w tej chwili, wtedy było około sześćdziesiąt kilogramów, no więc wydaje się, że dużo nie zbija do, do walk w tej kategorii muszej. Ile aktualnie jest, ile aktualnie brakuje do limitu?
Você tá com... Você pesa quando agora? Você tem muita, muitos quilos para chegar no limite?
Não.
Tem bem pouco, já poucas gramas.
Quantos mais ou menos?
Um quilo, um quilo só.
Mhm. Więc no nie, ja nie muszę zbijać specjalnie, żeby, żeby trafić do tego limitu. W tym momencie już jestem kilogram od limitu, także już, już, już za chwilę go osiągnę.
Czy obserwowała Wiktorię Czyżewską? No wiadomo, że wiedziała o tej walce wcześniej niż wpadła propozycja z walki z Karoliną.
Mhm.
E, no co o niej wie i, i, i na których walkach e, Wiktorii się skupiała, no bo wiadomo, że były walki, e, były zwycięstwa, przytrafiła się jedna porażka gdzieś okupiona problemami zdrowotnymi, czy okupiona, e, której powodem były problemy zdrowotne, zdaje się z zbijaniem wagi, natomiast no, czy e, ma pełen przegląd rywalki i wie na jej temat e, wszystko, w związku z czym też tutaj nie było chwili zawahania, aby przyjąć ofertę na walkę właśnie z nią.
Mhm. Você tirou um pouquinho de tempo para analisar a sua adversária, tipo as lutas passadas dela, porque ela teve momentos bons, né? Ela teve nocautes na, na sua carreira, como na última luta dela, ela conseguiu nocautear a sua adversária, mas também teve momentos mais fracos, né? Que ela sofreu uma derrota por causa dos problemas de, de uma saúde. Você tirou um pouquinho de tempo para assistir as lutas dela?
Uau, de quem?
De quem? Da sua adversária, da Wiktoria CZYŻEWSKA.
Qual a vez? Ah, tá.
<laughs> Você lembra aquela mina que você vai lutar?
<laughs> Ah, tá. Então, é, sim, eu me tiro um pouco, às vezes, né? Mas que tudo isso faz meu, meu treinador e meu empresário. Eles ficam olhando e aí a gente, basado no que ele me fala, eu trabalho.
Uhum. Mas você não, não tem, não teve momento específico para. Você não lembra alguma luta específica dela?
Eu já vi umas lutas dela no K S W, já vi um também, mas acho uma coisa normal.
Uhum. Uhum. É, no, nie, to nie jest tak, że jakiś moment w, karier w karierze Wiktorii Czyżewskiej jakoś mi zapadł w pamięć. Obserwowałem jej walki w K S W, natomiast ja zostawiam takie rzeczy właśnie jak gameplan, jak przygotowanie swojemu trenerowi i swojemu, swojemu menadżerowi, także to oni tutaj przede wszystkim wykonali większość pracy do tego, żeby mnie przygotować do, do, do tej walki. Ja jestem tutaj po to, żeby przede wszystkim walczyć.
Mhm. No, Eri wygląda się dość drobną zawodniczką. Czy nie myślała o tym, żeby zmienić kategorię na kategorię słomkową?
Mhm.
Czy byłoby to wykonalne w jej przygotowaniach, aby zbić do tego limitu?
Mhm. Mhm. Você parece uma lutadora pequena, né? É, você já pensou para para baixar a sua categoria? Você acha que seria possível para você se preparar para para ficar é, lutando é, na, numa categoria pro, pro baixo?
É, o meu empresário ali falou pra eu, vou te cinco dois, só que a gente tem esse projeto agora.
Não, outra vez, por favor.
A meu empresário, ele falou pra gente é, trabalhar nessa categoria, só que a gente tem esse projeto.
Uhum.
Aha, entendi. E, więc e, no, mój, mój menedżer e, powiedział, że przede wszystkim e, no, po, powinnam walczyć w tej kategorii jeszcze jakby niższej, no ale jakby na stole w tym momencie pojawiła się oferta jakby walki w, w tej konkretnej kategorii, dlatego się przygotowaliśmy do tego, no ale generalnie z, z poprzednich wywiadów też, które tutaj odbywaliśmy z Eriani, wynikało, że ona już walczyła w różnych kategoriach, mhm. Także myślę, że byłoby to możliwe.
E, Tapology poda-, nie, nie podaje wyniku jednej walki. No my wiemy oczywiście od K S W, że to jest pięć zwycięstw, cztery porażki. Natomiast z czego wynika a, to, że na Tapology tego, tej jednej walki, wyniku tej jednej walki brakuje?
É, tem uma coisa bem interessante no seu Tapology, né? Que o, o, o resultado de uma luta do seu recorde é desconhecido. Cê, tipo, ninguém sabe qual foi o resultado dessa luta. Você pode é, é, falar um pouquinho pra gente por, por quê?
E, bueno, dessa foi uma luta que foi pautada para a Venezuela mesmo. A primeira vez, depois de cinco anos, eu ia voltar na Venezuela, mas o evento foi cancelado pelo governo mesmo.
Hum. Uhum. Mhm. E, to były czasy, kiedy walczyłam jeszcze w Wenezueli, e, ponieważ teraz Eriani już mieszka w Brazylii i, i swoje ostatnie walki toczyła właśnie tam. E, natomiast wydaje mi się, że, że ta cała sytuacja wynika z tego, że, że do tej gali ostatecznie nie doszło, że ona została jakoś tam anulowana i dlatego, dlatego tak to wygląda w Tapology.
Okej, czyli to, to inaczej zapytam w takim razie, bo z Tapology, jeżeli jej nie ma, to rekord mam cztery cztery wynika z tego. K S W wpisuje pięć cztery, to k-, która walka jest to dziewiątą w takim razie?
Então, qual é o seu recorde? O seu recorde é cinco vitórias e quatro derrotas ou quatro vitórias e quatro derrotas? Como é que é?
Acho que cinco, quatro.
É cinco quatro.
É.
Więc nie, nie mamy tutaj stuprocentowej pewności, ale wydaje mi się, że mój rekord to jest pięć cztery.
Okej, w porządku.
Czyli, czyli nie wiadomo do końca. No.
<laughs> Isso, olha.
Se, se, se não lembra.
Não lembro bem, não lembro direto.
No nie, nie do końca chyba przywiązuję Eriani jakby wagę do takich rzeczy jak rekord, ale, ale spoko.
Okej.
No.
W porządku, w takim razie na końcu zapytam, e, e, jaką naj-, według niej oczywiście, jaka jest najgroźniejsza broń Wiktorii Czyżewskiej?
Mhm. Então, na sua opinião, qual é a arma mais perigosa que a sua adversária tem? O striking dela, com, como é que é?
Ah, o strike dela mesmo. Ela é uma consecutiva mesmo. E normal, pois, né? A gente se tá preparando. E a Helene não tenho nada de falar dela, né?
Mhm.
Conheço muito bem, né?
E, no, wydaje mi się, że właśnie przede wszystkim jej stójka, że, że, że Wiktoria jest w stanie wyprowadzać te takie ciągłe serię, serię ciosów i, i z tego wynika jakby wynika to, że, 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 że jest w takim momencie, jaki jest. No ale z drugiej strony też nie jest to nic takiego groźnego, jesteśmy na to przygotowani.
No dobrze, w takim razie no tyle ode mnie. E, dziękuję za rozmowę. No i czekamy na e, debiut Eri, no bo to będzie chyba pierwsze jedno, małżeństwo w K S W jednocześnie walczące, jednocześnie mające kontrakt i walczące e, w organizacji, także jesteśmy ciekawi. No, trzymamy kciuki, żeby jednak ta walka była, poszła Eri lepiej niż e, Izajowi i była efektowniejsza, natomiast e, no wiadomo, Wiktoria na pewno tego nie ułatwi.
Então, é, boa sorte no sábado, né? É, a, a gente acha bem interessante, os torcedores acham bem interessante que vocês são o primeiro casal é, dos lutadores na história do K S W e é, a gente espera que, que a sua luta no sábado vai ficar melhor que a última luta do, do Isai, vai sair melhor.
É, muito obrigada, então, pela
Entrevista.
entrevista.
Bardzo dziękuję za wywiad.
Dziękuję również. Wiktoria Czyżewska przed K S W dziewięćdziesiąt siedem, witam serdecznie.
Cześć, witam.
Obiecałem, że o to zapytam, więc czy to, czy to prawda, że Artur Sowiński to najlepszy i najznamienitszy mistrz w historii organizacji K S W bez podziału na kategorie wagowe?
Tak, i dodatkowo to najlepszy menadżer.
Tak jest. I z Marcinem Wrzoskiem go oszukali.
Dokładnie tak było, oszukali, ja widziałam to na własne oczy.
Choć miałem wtedy ile lat?
Z dziesięć chyba, albo z dwanaście.
No właśnie, ale a propos, jak miałeś piętnaście, no i teraz no niestety, no Robert, przepraszam cię, no ale trzeba zapytać Roberta Ruchałę, ile wyciskał, jak miał piętnaście, bo Wiktoria Czyżewska pięćdziesiąt kilo.
Tak, no teraz wszyscy uwierzyli, jak zobaczyli filmiki, że rzeczywiście te ciężary robię od najmłodszych lat i ta siła nie bierze się znikąd.
Słuchaj, bo teraz jest taka sytuacja, że jest moda na to, żeby u zawodniczek wszelkich sportów walki wyszukiwać chromosomy, mierzyć im testosteron i wytykać męskie rysy. Czy ty już się też z tym spotkałaś?
No, są jakieś takie głupie komentarze, na które już nie, nie chcę zwracać uwagi. E, dużo jest odklejeńców na świecie, ale ja robię swoje, a niech sobie myślą, co chcą. Także przehajpowana BLONDI na sterydach. Dzień dobry.
A może w związku z tym chciałabyś spróbować zrobić walkę we Francji i mieć ten temat z głowy, bo szczerze to powiem ci, że dopiero po tym wideoblogu od K S W ja dowiedziałem się, że takie zarzuty w twoją stronę padają.
E, tak, ja ostatnio już w jednym wywiadzie mówiłam, że moim marzeniem jest to, żeby zawalczyć właśnie we, e, we Francji, bo chciałabym odwiedzić Paryż i ogólnie e, chciałabym tam polecieć. Także jeżeli będzie tylko opcja, no to na pewno będę, będę chciała jeszcze w tym roku tam zawalczyć, ale na razie skupiam się na tej walce i wtedy wszelkie zarzuty do widzenia.
No właśnie, bo teraz robi nam się długa lista i będzie strasznie zapracowaną osobą, bo teraz tak, ee, z Laurą Grzyb na Epic, rewanż Sandro Sukar, e, teraz walka z Ery Castanedą, e, no i udowodnić w Paryżu, że jesteś czysto zawodniczką, także do tej roboty, no nie wiem, czy starszy gal w roku.
No powiem Ci, że też nie miałam trochę inne plany, ale rzeczywiście wychodzi na to, że będę zapr- bardzo zapracowana do e, grudnia. E, a tak poważnie, wiesz co, no skupiam się teraz na tej walce, nie chcę wybiegać w przyszłość, bo już wa- z walką w Sukar było tak, że wybiegałam i gdzieś tam te plany musiały się zmienić. E, no, ale moim celem jest jeszcze zrobienie jednej walki. A z kim to się okaże.
No rozmawialiśmy dzisiaj z Eri, no tak jak mi się wydawało, tak jak ją zapamiętałem z lipcowej gali, gdzie ważyłaś około sześćdziesiąt kilo, no to dzisiaj zobaczyłem zawodniczkę kategorii słomkowej, w mojej opinii. Czy ty już, czy widziałyście się już?
E, akurat jak wchodziłam do hotelu, to w pierwszym momencie się tam e, zaczęłyśmy. E, wiesz co, ale się nie przyglądałam za bardzo. Z tego, co chyba tam widziałam, to jeszcze troszeczkę i do limitu wagowego zostało.
Coś koło kilograma chyba.
E, możliwe. No, no wiesz, no robimy pięć siedem, nie? Ja, ja jutro zrobię wszystko, tam niedużo mi zostało, żeby to pięć siedem wnieść na wagę e, i bawimy się w sobotę.
Miałem okazję porozmawiać w drodze do Tarnowa z operatorem K S W. Powiedział, że no trochę tych wideoblogów nagrał, ale twoje tarcze robią naprawdę wrażenie.
Bardzo się cieszę, bo wiele osób mi też zarzuca, kolejny zarzut, że podkręcamy tempo na, na tarczach, czyli tam przyspieszamy wideo, a <laughs> tak, kochani, ale to wideo nie jest nigdy przyspieszane i właśnie dzięki temu, że był ten blog z K S W, też, też jest pokazane to, że te tarcze wyglądają tak i że ja naprawdę wyglądam tak szybko po prostu na, na, na tych tarczach.
Natomiast no, to też wynik, tak, tak, tak zrozumiałem przynajmniej z tego, co, co Piotrek mówił, że no to szybkość szybkością, ale to, to nie jest pykanka, w sensie no jakby traktujesz tę tarczę jak przeciwniczkę.
Tak, powiem Ci, że wiele było e, sytuacji, w których ja bardziej zmęczyłam się na tarczach niż na niejednych sparingach, a właśnie najgorsze są te tarcze, gdzie e, miksujemy i uderzenia, i kopnięcia i naprawdę te ostatnie rundy, bo zazwyczaj to są ostatnie rundy, no to ja później zdycham. <laughs>
No, mieliśmy trochę okazję już porozmawiać e, o tej walce, natomiast to już jakby zamykając temat przygotowań, e, czy coś się w nich zmieniło? E, ktoś w nich pomagał, kogo do tej pory nie było? E, jakiś wyjazd? No poza tym wyjazdem, po którym, jak powiedziałaś w tym wideoblogu, wyglądałaś jak po wypadku samochodowym.
E, no nie, ten cały, cały, cały ten skład, o którym mówiłam Ci ostatnio w naszej rozmowie, e, no to były kadrowicze, bardzo utytułowani zawodnicy, z którymi miałam możliwość się mierzyć, także ja jestem bardzo zadowolona z przygotowań. Mój trener sam uznał, że to było jedne z lepszych naszych przygotowań, jakby walka to jest później po prostu tylko, tylko wynik te, tego wszystkiego, tej pracy, którą włożyliśmy. Wiadomo, zawsze może iść w, w różną stronę, ale ja dam z siebie na pewno wszystko i serce zostawię w klatce, tak jak zawsze.
Strzelnica ostatnio modna na wideoblogach, natomiast u Ciebie doszły dodatkowe, <laughs> dodatkowe rzeczy. No, mam nadzieję, że Piotrek mi pokaże te całe trzy minuty tego biegu, bo powiedział, że no musiał pociąć, żeby no to gdzieś tam było bardziej dynamiczne dla widza. Natomiast no, jak to wyglądało w ogóle, że jakby strzelanie, bieganie, strzelanie, bieganie, jak się w tym czułaś? No bo samo to, że celujesz jednak z ostrej broni, która, no umówmy się, no potrafi, no, słowo ranić to mało powiedziane, no to trzeba się obchodzić bezpiecznie, a w momencie, kiedy po wysiłku fizycznym ręce potrafią drżeć, no do tego to ten stres chyba napływa i jest to jakiś rodzaj nowego bodźca, stresora, no nawet w przygotowaniach.
E, powiem Ci szczerze, że byłam bardzo zestresowana na początku. E, cała się spociłam, można powiedzieć, a jeszcze jak dołożyli mi ten właśnie tor, że musiałam biegać z tym obciążeniem i później jeszcze strzelać, no to było naprawdę ciężkie, ale wydaje mi się, że bardziej psychicznie trzeba było się prze-, przełamać, żeby zacząć strzelać, ale powiedziałam, że po walce na pewno jeszcze raz odwiedzę kaliber czterdzieści cztery, także naprawdę było fajnie i myślę, że też urozmaiciło to ten nasz dzień z zawodnikiem.
Jesteś, wracając do pojedynku, jesteś no, dość wyraźną faworytką. E, obejrzałem jedno, jedną walkę, którą udało mi się na YouTubie wychwycić, no, w miarę najświeższą Eri. No ona ma takie inklinacje, że no widać, że ten parter jej leży, no ale ona tam też popełnia trochę błędów. Zostawia, potrafi zostawić głowę, ten trójkąt, w którym dociągała jej rywalka, trwał dość długo. No potrafi zostawić rękę, jakby czuje się tam dość bezpieczna, ale też spowoduje tam dużo zagrożenia dla siebie. Czy, czy to jest płaszczyzna, w której ty widzisz szansę na rozegranie tego pojedynku, czy to musi być za wszelką cenę stójka?
Nie, no przestańmy mówić o tym, że ja, ja tylko się biję w stójce, no nie, no wiadomo, nie było jeszcze okazji e, pokazać tego, ale, ale mam nadzieję, że, że dojdzie do takiej sytuacji, że to jednak może ja obalę i może to e, ja będę chciała, żeby ten pojedynek e, przebiegał w, w zapasach czy tam w, e, w grapplingu. E, powiem Ci, że no, no nie wiem, czego się spodziewać, no to jest walka, to jest wynikowa wielu sytuacji. E, na pewno chcę, żebyśmy obydwie dały dobry pojedynek. E, no i tak jak powiedziałam, ja dam z siebie wszystko. E, wydaje mi się, że, że jestem już coraz bardziej, nie mogę powiedzieć, że kompletna w stu procentach, ale coraz bardziej kompletną i świadomą przede wszystkim zawodniczką.
Okej. No dobrze, no to w takim razie jeszcze jedno rzecz chciałbym zapytać, tam padło też w tym wideoblogu, bo od niego znów się odniosę, no to Walentina Szewczenko, Bullet, ale i o jej walkę chciałbym zapytać, a nie o jej umiejętności strzeleckie. No dla niej to pewnie jest, <laughs> no nie wiem, czy nie najważniejsza walka w karierze, no bo jednak gdzieś była taką uśpioną lwicą po, po tylu zwycięstwach, udało jej się zaskoczyć. Jedną jedyną akcją chyba, którą na nią trenowano, udało się ją poddać, potem był remis. Jak ty widzisz ten kolejny pojedynek na U F C Noche w The Sphere?
Powiem Ci szczerze, że z całą sympatią do Walentiny, bo jestem jej ogromną fanką, to jednak myślę, że ta trzecia walka też będzie jednak na, na wygraną po prostu Alex, Alex Grasso.
Ciężko mi powiedzieć, no bo to już jest trzeci, trzeci raz się biją. Ta druga walka była bardzo, bardzo równa. Praktycznie tam jeden sędzia dał osiem dziesięć i nie wiem, czy to było celowe, czy nie.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że tych argumentów Valentina już ma coraz mniej, a Grasso ma naprawdę taką niewygodną stójkę. Nawet właśnie Karolina Kowalkiewicz mówi, że to jest bardzo niewygodna stójka i, i bardzo mocna, mocno uderza.
Mm. A w ogóle to zdziwiło cię, że tak techniczna, do, tak dobrze bijąca zawodniczka, no bo to Valentina, jeżeli chodzi o stójkę, po odejściu Asi, no to pewnie jest gdzieś top absolutny, jeżeli nie numer jeden, jeżeli chodzi o, o stójkę, no jednak dała się zaskoczyć w taki, no w jedynym elemencie, w którym wydawałoby się, że też nie będzie można jej zagrozić, no to Alexa, Alexa Grasso, która no jakby nie jest turbotechniczną zawodniczką, no gdzieś potrafiła się wślizgnąć i wychwycić ten, ten moment i pojedynek na swoją korzyść e, przechylić.
Wiesz co, wydaje mi się, że to po prostu jest tak, że nie leżała jej ta zawodniczka. Czasami jest tak, że ktoś nam nie leży i możemy być świetni w danej tam w stójce czy, czy, czy w parterze, ale ktoś nam nie leży.
Mhm.
Ona też, Valentina też, jak zobaczyła, że ta stójka jej nie wychodzi, to zaczęła obalać. No ale ta chwila nieuwagi w tej piątej rundzie, no to, no to zrobiła swoje.
Okej. No dobrze, w takim razie ja życzę w zasadzie, mógłbym życzyć twojej przeciwnicy, żeby nie zrobiła wagi, to byłoby gorące na ważeniu, ale jednak oczywiście tego nie życzę, bo to się wiąże z utratą dla niej pieniążków, a tego nie życzymy nikomu. Zresztą no nie ma chyba najmniejszej szansy, żeby ten limit ominęła, raczej przestrzeli w drugą stronę, czyli zrobi go za dużo, ale życzę, żeby tobie te ostatnie kilogramy schodziły jak najlepiej. No i widzimy się jutro na ważeniu.
Dziękuję bardzo. Chciałabym pozdrowić wszystkich kibiców i wszystkie osoby, które mnie wspierają. Do zobaczenia już w sobotę.
Tak jest. Dziękuję bardzo.